Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, aby sobie znowu gramy w ósmy cud świata. Przyszedł czas na y, trzecią misję poboczną, czy tam wolna gra, jak to tutaj nazwali, i się nazywa ona Ponure Przebudzenie. Gdy twoi wikingowie przebudzili się z dziwnego osłabienia, znajdowali się na się w beznadziejnej sytuacji. Tak, tak, no, możliwe, że tak było, ale y, ta misja będzie trochę dłuższa, więc nie wiem, jak wyjdzie, ale możliwe, że ten odcinek będzie podzielony na więcej niż jeden, jedną część, czyli możliwe, że dwie będą przy dobrych wiatrach, ale nie wiem, może magicznie mi się w jednej uda wyrobić. Czasu nie pilnuję, jak zazwyczaj pilnowałem, bo kojarzę, że misja może być długa, więc nic na to nie poradzę. No i nie będę się żegnał, wyczuwał czasu, tylko później w montażu będę dzielił to tak, żeby było po dwadzieścia minut mniej więcej, albo tak przyzwoicie, żeby porówno było podzielone. I tak, zanim zagramy w tą gierkę, to przedstawię wam kolejny tryb z treningu dla wielu graczy. I to się nazywa Specjalny Zg, Zgiełk dwa. Schwytaj krowę cztery. Plemiona wikingów walczą o bydło małego kraju. A, a nie, nie wiem. Dziwna nazwa. Specjalny Zyk. No nic, wezmę to, włączę wam i pokażę wam, o co w tym chodzi. A chodzi w tym o to, że Zgiełk dwa. A, nie, a był jeden? Nawet nie wiem, lol. Spróbuj przej- przejąć w posiadanie wszystkie krowy i owce kraju. Występuje po dwanaście zwierząt każdego gatunku. Twoi przeciwnicy będą próbowali dokonać tego samego, więc strzeż się, miej oczy otwarte na zwierzęta, które już złapałeś. Uwaga, oczywiście krowy z tego kraju nie mogą być zabite. Aha, yhy, okej, spoko. W celach e, mówią nam praktycznie to samo, więc mamy to w dupie. No i tak, jak widzicie, mamy tutaj troszkę jakąś ochronę, nie? Super, ludzików tutaj, żeby jakoś się rozbudować. Fajnie, nawet piekarza dali, ale to mamy w dupie. Tutaj nawet mamy przeciwnika i już nam pokazuje, że jest status dyplomatyczny wrogi. Do upewnienia, oni się nazywają Marklanders, okej, wrogi. No i co? No i tak to mniej więcej nasza wioseczka wygląda, ale pozwólcie, że wczytam grę, bo już to grałem, nie? I nasza miejscówka wygląda po dwudziestu minutach gry mniej więcej tak, z głodu sobie umierają, gdzieniegdzie też. Tutaj nawet rycerzyków trochę dalej wysłałem, żeby krzaczki inne zżarli i tak dalej. Mniejsza z tym. Jak możecie zauważyć, dwadzieścia minut minęło, a się nie rozbudowałem. A dlaczego? Bo stwierdziłem, że może być podobnie jak w przypadku innych gier dla wielu graczy w tej grze, jeśli chodzi o grę z botami, czyli że boty nic nie zrobią.
O, ktoś umarł, ojej, jaka szkoda. No i co? No i jak możecie zauważyć, są tu też przeciwnicy, którzy praktycznie mają tak samo jak ja, tylko że w przeciwieństwie do nich ja pozwiedzałem mapę, pozabierałem praktycznie wszystkie krowy i owce, jak możecie zobaczyć w prawym górnym rogu jest, mam jedenaście z dwunastu wszystkiego. Jestem przygotowany, żeby przejąć ostatnie sztuki i zwyciężyć. No i tak to wygląda gra z tymi botami. One nic nie zrobią, więc tak jakby jest wolna rozgrywka, yy, darmowa wygrana i tak dalej. No ale ja się już zajmę przejęciem krówek i owieczek, żebyście mogli zobaczyć, jak to się dokona. Wcześniej się przygotowałem. Przyspieszymy czas, bo go trochę szkoda. Przejęte, przejęte. Ojej, zwycięstwo. No i tak to wygląda. Przegrali się, wszyscy ludzie nie żyją. Aha, zwycięstwo tylko... Aha, wygrali. Aha. No tak, wyjście tak, wypełnione, super. No, także jak widzicie, bardzo ciężki to był tryb, że nawet poza nagraniem poświęciłem dwadzieścia minut, żeby głównie mapę pozwiedzać i przy okazji te krówki sobie zaklepywałem. Gdzieniegdzie mnie wojownicy przeciwników trochę pogonili, ale to tam, wiecie, slalomy ich się ominęło. No dobra, zaczniemy tą nibyż to długą gierkę, ponure przebudzenie. Rozpoczynamy. No i co, no i co? Ponure przebudzenie. Mhm, to był długi, pozbawiony marzeń sen. Na klifach leżał wrak statku. Osłabieni ludzie tonęli w pobliżu piaszczystego gruntu. Ciemność, noc. Wojownicy obudzili się znacznie później. Byli głodni i mocno skołowani. Wszystkie ich wspomnienia zostały wymazane. Musiały stać, musiały stać się okropne rzeczy, okropne rzeczy, których nikt nie chciał pamiętać. Byli tam wrzuceni na brzeg tej ponurej wyspy bez wiedzy o tym, kim są, czy są, kim są, czy skąd pochodzą, tak. Przygotowali się, aby przeżyć. Jakkolwiek miał być ich los, przynajmniej teren ten obfitował w ryby, jak również nieco miodu zostało wrzucone na brzeg. Nadzieja zawsze umiera ostatnia, więc mogli czekać. Czekać na swoje przeznaczenie. Och, to za jakieś głębokie myśli. Nałap ryb, by wykonać swoje, wykarmić swoich ludzi oraz daj im miodu. Daj, daj coś tam miodu. Dobra, damy im miodu. E, przyspieszymy czas. Mhm. E, teraz bierzemy pewnie cywil, tak. E, ty tutaj. E, zmień zawód. E, rybakałkę. Weźmiemy kolejnego. Ty tutaj. E, zmień zawód. Rybakałkę. Ale jak zwykle nie doszedł tam, gdzie chciałem. O, tutaj niech łowi, bo może lepszy obszar do łowienia. No i zaraz weźmiemy swoich rycerzyków i przebadamy tą wysepkę. Także nie wiem, czy ten... A, właśnie, wezmę tu... Y, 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 Zapis gry co pięć minut, bo nie wiem, czy wam mówiłem, nie mówiłem. O, patrzcie, kto tu przyleciał, przyjechał, przypłynął. Ratunek! Dzięki niech będą Odynowi, odnalazłem swoich ludzi, powiedział Biarni, czy tam Piart jakiś tam. Szczęśliwie zaskoczyłem, zeskoczyłem ze statku, pobiegłem w kierunku swoich ludzi, ale na początek, na początku zdawali się niczego nie pamiętać. Czy mogło się tak zdarzyć, że stracili swoją pamięć? Cóż, tak więc opowiedziałem im, co się stało. Wczoraj, w czasie pierwsze, pierwszych promieni słonecznych, zostaliśmy zaatakowani przez piratów. Zanim spostrzegliśmy się, co się dzieje, piraci porwali wszystkie kobiety. O nie, patrzcie, tu jest babsztyl, babsztyl i tu babsztyl, babsztyl. Bandyci próbowali zabić wszystkich mężczyzn. Doznaliśmy straszliwej porażki. Jesteście jedynymi ocalałymi. Zapamiętajcie, to ja, Biarni, wasz wódz. Aha. No, o, to jest super, szybko ryb nałapaliśmy. No i tak, weźmiemy naszego ten, ja tu... Okej. Kropeczki. Banda zaatakowała nas w czasie, gdy zbierali nasze kobiety. Zabrali nasze kobiety. Mhm. Na początku nie poddawaliśmy się, ale gdy pojawiło się więcej piratów ze smokami, zostaliśmy zmuszeni do ucieczki. Podążali za, za nami i wielu dzielnych mężczyzn straciło swoje życia. Smoki zaatakowały naszych ludzi. Łotakło, łotakło, nic nie widać. Ale wydawało się, że jedynie... Mm, ale wydawało się, że jedynie niechętnie wykonywali rozkazy piratów. Wydawało się, że sami są więźniami. Jednakże musimy najpierw pomóc sami sobie, a ja posiadam już plan. Misterny plan Bugega. Na południu zwy, zwykły znajdować się, zwykł znajdować się obóz najemników, w którym szkolą swoje umiejętności. Jeśli wciąż tam są, a my zdołamy wynająć, wynająć ich, wówczas być może uda się przejąć nasze ziemię. I wówczas zajmiemy się odzyskaniem kobiet. Nie no, zajebisty plan i tutaj nam potwierdzają to, co wyczytaliśmy. Mhm, dużo widać. Tu jest znacznik. Mhm. A, super, świetnie. Nie jestem pewien, czy tu czasem nie było więcej pola, ale coś się zbagowało i, i nie widać. Nie wiem, od czego to zależy. No, ja tu sobie wezmę naszego przydupasa, żeby se połaził. Ogarnął, że to jest mała wysepka i trzeba stąd odpłynąć na południe, pierwsze pewnie. A później na zachód. Czekaj, nie, na wschód, to jest wschód po prawej. Już mi się farmazoni trochę. No, także sobie nim pozwiedzamy. Wziąłbym tych, ale oni zaraz będą z głodu umierać, chociaż nie, no miód im dałem, to powinni ogarnąć się. Ech, w miarę szybko to porobię.
I w sumie, żeby tu za długo nie siedzieć, bo to nie ma sensu, to zrobię tak jak ten. Dobrze, że wcześniej w to grałem, to mniej więcej wiem, gdzie od razu płynąć, co robić, co nie. Żeby tego nie przedłużać, że powiem wam ze dwu na dwa lata i, i nic z tym nie zrobicie. Dobra, niech wejdzie do statku. Teraz ja ich wezmę, żeby jeszcze raz wzięli sobie miód, który tu leży. Ile ich jest? Dziewięciu, to bardzo dobrze. Już? Dobra, to wchodzimy na stateczka. Tu się powinno anulować, ale już mniejsza. I płyniemy tutaj, <clears throat> ziomeczki. Troszkę dziwnie naokoło płynie, w prawo, a ja nacisnąłem, żeby w lewo. No ale nic takie musi zawijaski robić. No, pierwsze popłyniemy tutaj, a później będziemy płynąć tu na prawo, żeby później jakoś tam się przemieścić. Zobaczycie w praniu, jak będę to robił. Ta misja jest długa, więc tak jakby staram się nie patyczkować i na bieżąco coś robić. Normalnie to powinno być jakieś cięcie, przyspieszenie, ale... Ale zaraz tak nibyż to dotrę do celu, więc tak jakby przedłużam, żeby się aż tak nie pocinać. O, i tutaj sobie zacumujemy. Lol. Da się bardziej w dół? Da się bardziej w dół. To ja chciałem bardziej w dół. Bo tutaj mamy właśnie skrzyneczki, pewnie jedzonko, nie? Rozładuj. O, fajnie sobie łowią. To git. To nasz, weźmiemy naszego frajera i sobie pójdziemy tutaj na wysepkę. Gdzieś mniej więcej w te miejsce naszym ziomkiem. Bo tu spotkamy pewnych panów. Nawet już nam się zrobiło neutralny obóz najemników jeden. To git, git. Zaraz zobaczycie, skrzynki nawet mamy. O, i do dziada, elo. Obóz najemników jeden. Witam w, naszych, w naszym obozie treningowym. Możemy zaproponować wam nasze usługi, o ile stać was na nie. Miałem rację, najemnicy pomogą nam za zapłatą. Za zapłatę, aha. Ale ich ceny nie są niskie. Dlatego też musimy wybudować małą osadę i wyprodukować potrzebne towary. Musimy się śpieszyć. Im więcej czasu stracimy, tym więcej piratów zniszczy naszą wioskę. Tak za późno. W sensie to nie ma nic do znaczenia, bo oni z automatu już zniszczyli tam wioskę, co mamy przybyć. Ach, taki spoiler, ale nieważne. Teraz idziemy w drugie miejsce. Tutaj będzie obóz najemników dwa. Proszę bardzo. Najemników dwa. O, obóz najemników dwa. Też mają neutralny. Bądźcie powitani, trenujemy tutaj nasze umiejętności. Możemy ci zaoferować nasze usługi, o ile stać was na nie. Najemnicy pomogą nam za zapłatę, ale cena ich nie, cena ich nie są niska.
Piękne tłumaczenie. Pomimo naszego niezwykłego pośpiechu musieliśmy najpierw wyprodukować żądane towary. Dobra, i skoro już to obczailiśmy, to zobaczmy, co oni chcą. Oni chcą jakieś trybuty. A ich trybuty to ta. Zapłać następującą cenę za wynajęcie najemników. dziewięć buty. Aha, albo tutaj, żeby statek dostać, to piętnaście oliwy. Mhm. A tutaj? Yy, dziesięć krótkich łuków. Spoko. Nie wiem, skąd je wezmę, ale, ale chyba tak jakoś zrobię i piętnaście oliwy za statek kolejny. To tak średnio. Jeden statek nam będzie jak już potrzebny, a najlepiej to w ogóle statków nie będziemy brać, bo, bo najemników byśmy brali. No, także to na luzie ogarnę. Przy okazji tutaj wyspkę, wysepkę przebadam, żebyście później mogli zobaczyć, jak ona w całości wygląda. Yy, tutaj zrobię taką niewielką dosłownie osadę. Ważne, żeby te przyrządy wyprodukować. Trochę może wezmę statkiem, pozwiedzam teren, żebyście mniej więcej zobaczyli, jak tu świat wygląda, plus minus trochę. No i wtedy się zabiorę do działania. A tak to dajcie mi chwilę, niech porobię i, za, i jak będę już gotowy, żeby dojść z nimi do transakcji tych najemników, niestety oni się tutaj nie rozmnożą, tylko tych, co tu widać, dostanę. No to jak to ogarnę, to do was wrócę. Także jakiś czas ze dwóch. Nasz cel już praktycznie osiągnęliśmy, także dokonamy trybuta u najemników i najemników dwa, jeden i dwa, tak. Pierwszy u tych zapłacimy im buciorami, których, które mieli w sumie u siebie w skrzyni, także X D. Po prostu je wzięliśmy i im daliśmy tak jakby, no nieważne. Statki? Dysponowaliśmy teraz najemnikami, ale to, czego nam wciąż brakowało, to wystarczająca liczba statków. Również możemy je kupić w obozach najemników, co zaoszczędziłoby nam długiego czasu produkcji. Spoko, spoko. Tylko że co do tych statków, od razu u drugich kupimy. O, tu się od razu ten... Ale kupimy tutaj za krótkie łuki. Trochę więcej ich mi się zrobiło. Ale to tam kij. Do walki! Ja! Wynajęliśmy wszystkich najemników. Od tej chwili będą oni teraz pod moją komendą. Z tymi żołnierzami powinniśmy być w stanie wyrzucić piratów z naszej ojczystej wyspy. Chociaż teraz potrzebowaliśmy uratować smoki. Mhm. Jeśli miałem rację i były tylko więźniami, prawdopodobnie powinny nam pomóc, jeśli je uwolnimy. Obietnie, obietnie. Dobra, od razu sobie jeszcze wytrybutuję. Oni już są do mojej dyspozycji, nie? Tego dziada to nie, ale ci już tak. Tak samo tutaj, nie? Później coś tam powiem, co jeszcze z nimi porobię. O, ten statek. Tak, ten statek już jest na... Nasz? Ja kupiłem? Kurde, nieświadomy jestem. Ale mam dziurę w pamięci.
Lol. No ten jest ewidentnie nasz stateczek. I to jest nasz, bo stał się... No nic, no nic. Y, to wezmę jeszcze trybut. I nie wiem, czy u nich zapłacić, to może dadzą ten jeszcze raz, głupio by było. Czy u tych kupię i wtedy będę miał dwa na pewno. Chyba wezmę u nich, żeby mieć pewniaczka. Tak się stało? Tak, ten też już jest mój. No, powiedzmy, że dobrze zrobiłem, bo jakbym zapłacił pierwszemu najemnikowi, o temu, to możliwe, że dostałbym statek, który już dostałem magicznie, bo się chyba coś zbagowało. Nie powinienem go móc mieć, ale chyba kupując, znaczy robiąc trybut z tym, coś tam, coś tam, wyszło, że dostałem jakiś bug po prostu. No i co? Naszą przygodę na tej wyspie już skończyliśmy, także patrzcie. Zniszcz, myk, zniszcz, myk, zniszcz, myk. Magazyn w sumie też zniszcz, myk. Koniec zabawy. Yy, nic z tym raczej nie zrobię. W dupie to będę miał, aż tak nam na tym nie zależy. Mógłbym stateczek zapełnić tymi śmieciami, ale nie zależy mi. Yy, w międzyczasie jak zbierały się to farmazony, to tutaj badałem dla was yy, obszar, wyspkę, yy, znaczy mapę świata zwiedzałem, żeby pokazać wam, co mniej więcej było. Tutaj trafiły mi się skrzynki, w których yy, łańcuch żywieniowy mogę zapewnić, czyli farma, młyn, piekarnia, studnia, nie? Także easy, później będę mógł sobie żarcie na potęgę produkować. Tutaj też, a jeszcze co, jakbym tu swoich ludzi wysadził, to oni tu ładnie brzegiem mogą iść i tutaj dotrzeć, nie? Tu spotkałem, pojawili, pojawiły mi się smoki. Nic z nimi nie zrobię. Tu też jest gdzieś przeciwnik, te piraty, o których gra wspomniała. Także jak tutaj ten, to będzie walka zacięta i w ogóle w szczególe. Yy, no i co? No i później ten teren, później z tego terenu też mogę tutaj przejść na tą wysepkę i tutaj coś pozwiedzać sobie. Nie wiem, czy wam mówić, co gdzie jest, ale jak już możecie zauważyć, tu jest jakiś port, więc coś tutaj spotkamy. Jakichś ludzi i będą gdzieś tutaj, tak jakby, no, ludzie, z którymi mogę handlować. Yy, pływając statkiem też natknąłem się na inne wysepki, na jednej z nich gdzieś tutaj randomowo. Gdzieś tu, gdzieś tu, o, tutaj też szkoła była, także fajnie, będę mógł szkołę za free stawić. No tutaj gdzie nas zrespiło na początku, także kaj. I tutaj właśnie fajna wysepka mi się trafiła, bo tu są fajne rzeczy. Jak na przykład lecznicze mikstury, to im dam swoim wojownikom, są właśnie amulety odżywcze, amulety siły, nie? I takie tam inne pierdoły. Jakieś trochę kolczugi, zbroja, także yy, w cięciu przyjadę tutaj swoimi frajerami ich dozbroję tak jak trzeba. Tak samo tutaj wszystkie te jakieś amulety im pododaję, żeby, wiecie, byli O P w czasie walki.
No i co jeszcze mogę tu powiedzieć? No, porobię to, co powiedziałem i jak tak jakby swoich wojowników i wszystkich frajerów dobrze uzbroję, pierwsze ja chyba wojownikami się będę przemieszczał, później cy-, po przy cywili przylecę, jak już oczyszczę tą wysepkę tutaj. Yy, no, to tych jak wojowników dozbroję, to chyba gdzieś nimi się tutaj spuszczę, żeby mogli dokonać ataku. Mógłbym równie dobrze tutaj, żeby się przeszli na spokojnie, ale nie wiem, czy mi statka później jakoś by nie rozwalili. Ale w każdym razie mam plan. I co jeszcze powiem, że yy, przede wszystkim moją ekipą szturmową będą ci, ponieważ oni mają tylko życie, czyli nie potrzebują żarcia, spania i gadania, więc elegancko ich dozbroję na takich wojowników O P, tak samo i tych, w miarę możliwości, a ci, co ze mną byli, o ci, yy, czekajcie, tu ich wysłałem, o ci, o tych sześciu, oni mają głód i spanie, także tak jakby będą takim zapleczem w razie co, gdzieś w tle, z tyłu, nic znaczącego. No, na samym końcu będę ich dozbrajał, że chyba amulety odżywcze, żeby nie umierali z głodu albo żarcia po prostu za szybko nie żarli. No, jak to porobię, to tak jak mówię, zrespię się gdzieś tutaj przed atakiem z wami i będę powoli robił szturma. Także za chwilę tego dokonam. No i tak jak zapowiedziałem, zrobiłem desant z kosmosu. Także przy... uzbroiłem swoich ludzi w jakieś miksturki, amulety i zbroje. Nie będę wchodził w szczegóły, zrobiłem trochę inaczej niż mówiłem, ale to tam mniejsza. Po prostu zabieram się do boju. Taka powolna eksploracja i atak wysepki. Zaraz tutaj ktoś przyjdzie mnie przywitać. I jakiś komunikat pewnie wywali, że oj, oj. Ale zobaczymy, zobaczymy. Smoczka spotkaliśmy, ma nas w dupie. Tam wcześniej wywalił mi, że mają status do nas neutralny, więc nas nie zaatakują. Za to zaraz tu przylazą pewnie patafiany. O, już się zaczyna akcja. Buga, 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 buga. Nie powinni mi ginąć, bo dałem im eliksirki lecznicze. I już wyskoczyło mi zwycięstwo. Piraci zostali pokonani. Kraj był ponownie nasz, ale wszystko, co pozostało, to ruiny i popiół. A bez kobiet nie pozostało nam nic. Nasze plemię było skazane na zagładę. No, tylko by było trzeba ciągle konia walić. Co za niedogodne warunki, no. Wówczas przypomniałem sobie, że dawno temu w kierunku północnym wyruszyła ekspedycja, która miała zbadać ten obszar. Częścią ekspedycji były również kobiety. O, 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 już jaka nadzieja sobie zrobili. No nie no. Teraz potrzebujemy odzyskać tę grupę. Są naszą ostatnią nadzieją. <laughs> Aż takim się chce kobiet? Jeju, co za niewyżyte ludzie. Oswobodzenie. Mhm. Uwolnili, uwolniliśmy smoki, które najwyraźniej również nie chciały uczestniczyć, uczynić nam żadnej krzywdy. Nie chciały uczynić nam żadnej krzywdy, tak. Były tak bardzo wdzięczne za ich uwolnienie, że nawet przyłączyły się do naszej grupy. I następna niespodzianka. Smoki potrafiły mówić. <gasps> Niewiarygodne. Dlatego też mogły nam powiedzieć wszystko, co wiedziały o losie naszych kobiet. Gdy byliśmy w drodze, widzieliśmy je w obozie. Były tam, jak każdy mógł się spodziewać. Były tam, jak każdy mógłby się spodziewać w tej sytuacji. Chociaż były dobrze strzeżone, słyszeliśmy o trzech obozach, ale nie byliśmy w stanie się dowiedzieć o lokacji pozostałych. Nasz ojczysty kraj również jest okupowany. O, tutaj smoczki jakiejś innej rasy. Pomóż proszę uwolnić się. Pomóż proszę uwolnić się od niewolnictwa. Y powinno być nam, ale chyba nieważne. Żyliśmy daleko na północy, zanim nie zbudowali trzech obozów i zamknęli w nich wielu z nas. Reszta z nas została zesłana do ich królestwa piratów. No tutaj pewnie pokazane. Podobnie jak twoje kobiety. <clears throat> Jeśli pomożesz nam oswobodzić obozy, nasi ludzie przyłączą się do walki po twojej stronie. Chyba nasi smok, nasi smokowie, coś bardziej w ten deseń. Wskazówka, musisz pokonać wszystkich strażników lub dostać się do odpowiedniego obozu, by uwolnić kobiety lub smoki. Okej. Coś tu pewnie się zaktualizowało, więc cztery obozy. Mhm. Spoko. Smoków. Na północ. Okej. Nawet nam się pojawiło jakieś dyplomatyczne tutaj smocze łowisko jeden w cztery. Dostrzeżono dwa, cztery, trzy. Aha, i tutaj coś tam ble, ble, ble. Mhm. No i tutaj mamy tę smokałkę. I tu mamy tu smokałkę. I tu mamy tę smokałkę. I będziemy tutaj pewnie ich w przyszłości szturmować, ale najpierw pewnie będziemy musieli zrobić jakąś osadę. Ale to nam się nie śpieszy, tu ładnie ich wybiliśmy. Ja się tu zajmę eksploracją, nie? Całą tą wysypkę odkryję. Co tu, coś strzelają? Pewnie wziąłem, żeby jakieś zwierzę atakowali. To ja tak nie chcę. No, także ten... Ja tu odkryję obszar, przejdę później gdzieś tam dalej, tutaj brzegiem tego tam i tutaj też ląd cały wyeksploruję. Oczywiście wcześniej mi wywali jakieś powiadomienie, że kogoś zauważyłem, poznałem i będą sobie pionę zbijać wszyscy coś tam, coś tam, bo już widać, że ktoś tutaj funkcjonuje, nie? Tu chyba nie widać, ale, ale tu już widać, że jakieś drogowskazy i w ogóle. Także jest. A i czekajcie chwilę, coś sprawdzę, jak tam smoki. Ja pierdzielę, one muszą żryć i spać. No nie, najgorzej.
No nic. A, jako ciekawostkę oni są włócznik z drewnianą włócznią, nie? Ale ogniem zieją. Taki tam szczegół. Jakoś stateczki też później by przemieścić byśmy musieli, tam, tam później. Znaczy nie, tu w sumie... A nie, nie, da się, da się. To tak też zrobię później. A jeszcze naszych przydupasów będzie trzeba przewieźć stąd właśnie gdzieś tutaj. Ciekawe, czy po drodze będą mi umierać z głodu, bo, bo tak, bo podróż stateczkiem.